Witam serdecznie tradycyjnie w tygodniowym podsumowaniu wydarzeń ze świata PlayStation, czyli PS News. Skończyły się różne prezentacje zajawiające, co będzie w przyszłości, a zaczęły się konkrety. Mamy gry, co ważne, ale znów atakuje nas znienacka dobroć w postaci pokaźnego update'u do PS5, więc od tego oczywiście zaczniemy. Przypominam, że możecie uderzyć w dzwonek, dzięki temu wiecie co i jak, plus dodatkowo wspieracie nas w rozwoju, za co jesteśmy Wam niezmiernie i nieprzerwanie wdzięczni. A ja odpalam już konkretny kolejny odcinek PS News. Lecimy z tematami. W końcu pojawiła się nowa wersja systemu operacyjnego PlayStation 5. Teraz jest już ona dostępna dla wszystkich i oczywiste jest to, że wszyscy się z tego powodu bardzo cieszymy. Naturalnie zmian jest kilka i zaraz o nich opowiem, ale najważniejszą jest możliwość aplikacji wewnętrznej dodatkowego dysku SSD M2. Właściwie proces takiej operacji został bardzo ładnie pokazany i opisany w osobnym materiale wrzuconym na nasz kanał wsparcia technicznego, ten globalny. Link do niego wrzucam w opisie i tutaj u góry, możecie sobie sprawdzić. Osobiście jestem już po instalacji tego ustrojstwa, <laughs> którym jest dysk i wszystko śmiga aż miło. Oczywiście nie przeprowadziłem uber dokładnych testów polegających na zgrywaniu materiałów z 10 najpopularniejszych gier, no a potem porównywania ich co do klatki i ma to swoje podłoże w dwóch właściwie powodach. Po pierwsze, i tak już to zrobił ktoś przede mną i o wiele mądrzej, plus jestem prostym człowiekiem, gdy włączam grę znajdującą się na dysku M2 i działa mi ona mega szybko na równi z tym oryginalnym dyskiem SSD, który jest już zamontowany w PlayStation 5, po prostu się z tego cieszę, że mam dodatkowe miejsce na kolejne gry, no i że wszystko pięknie śmiga. Faktem jest, że przy wyborze dysku trzeba pamiętać, aby miał on wymagane parametry i aby to sprawdzić, są właściwie dwie sprawdzone metody. Pierwsza to na oficjalnej stronie, link znajdziecie ponownie w opisie tej rozpiski. Warto zapoznać się z tabelą pokazującą tam, jakie parametry musi spełniać dysk, aby mieć je na uwadze przy przeglądaniu ofert potem w sklepach, gdy takiego dysku szukamy. Ważne jest też to, że w celu chłodzenia pamięci dobrze by było, aby posiadała ta pamięć dodatkowa radiator, a ten z kolei albo musimy dokupić osobno, albo w niektórych modelach będzie on już częścią zestawu. Drugi sposób to po prostu zasięgnąć języka u innych graczy i sprawdzić, z jakich dysków najczęściej korzystają inni, no i jakie sobie chwalą. Opcji jest kilka, ja zdecydowałem się na ten i wszystko śmiga na nim bardzo dobrze. Po zrobieniu update'u systemu konsoli, a potem zamontowaniu fizycznie dysku M2 w środku, pojawi się on jako dodatkowa opcja w menu pamięci masowej w ustawieniach. Tutaj możemy sobie zaznaczyć, czy gry będą instalowane na ten właśnie dysk, czy na inny, lub po prostu skasować albo przenieść z niego zawartość. Dla przykładu tutaj specjalnie nie potnę całego procesu, abyście w czasie rzeczywistym mogli zobaczyć, ile zajmuje przerzucenie na przykład Ghost of Tsushima Director's Cut w wersji na PS5. Gra zajmuje niecałe 62 GB, jak widzicie, a czas trwania całej operacji to około 40 do 45 sekund, tak mniej więcej. Jak sami więc widzicie, prędkość operacyjna zdecydowanie jest tutaj utrzymana.
Update dodaje także kilka innych fajnych opcji systemowych i tu na marginesie powiem, że w ogóle mam takie wrażenie, że moje PS5 po tym update'cie jest takie bardziej snappy, że tak to ujmę. Wracając jednak do konkretów, zmieniono oznaczenia PS4 i PS5 na ikonach z grami. Łatwiej teraz zauważyć, na którą wersję gry patrzymy. Takie rozgraniczenie pomaga też wtedy, gdy mamy zainstalowane dwie wersje tej samej gry, czyli tą z PS4 i z PS5. No i pojawiają się one w naszej bibliotece, na ekranie startowym w taki sposób, a nawet w PlayStation Store jako dwa osobne elementy. Więc można szybko ogarnąć, którą wersję chcemy kupić w PlayStation Store lub na przykład skasować z dysku. Dodatkowo też, jeśli każda z gier ma osobną listę trofeów, będzie to automatycznie odzwierciedlone w małym oknie po prawej stronie na dole. A skoro mowa o trofeach, zostały one zmienione z poziomego wyświetlania na pionowy, przypominający ten z PS4. Super, cieszę się, bo nie ukrywam, że lata grania na PlayStation zrobiło swoje i po prostu w mojej głowie tego typu system ich wyświetlania stał się jedyną słuszną metodą. Trofea posortować można według ich poziomu, można sobie też ustawić do 5 z nich, które chcemy śledzić, aby nie musieć przekopywać się za każdym razem, no żeby sobie coś tam w rozpisce móc sprawdzić. I co ciekawe, stworzono do tego specjalne małe podręczne menu, które ułatwia sortowanie tychże trofek. Możemy nawet przypiąć tę mini listę na stałe do ekranu. Ciekawe. Kolejna rzecz, można o wiele wygodniej poukładać sobie ikony w centrum sterowania. Tutaj w zakładce Gamebase można także bezpośrednio odpowiadać na wiadomości, które otrzymaliśmy od innych. Na drugiej karcie natomiast można szybko sprawdzić, którzy z naszych znajomych są aktualnie online, którzy są nieaktywni, a którzy się obrazili i nie chcą, żeby z nimi gadać, czyli mają włączoną funkcję nie przeszkadzaj. Można zamykać teraz także całe imprezy jednym poleceniem. To coś w stylu zawezwanego przez sąsiada na naszą ultracichą domówkę patrolu policji albo straży miejskiej w sumie. Ciekawą opcją jest uruchomienie symulacji dźwięku 3D na zwykłych głośnikach stereo w telewizorze. Aby to zrobić, musicie przeprowadzić szybką operację kalibracji audio waszego pokoju przy pomocy kontrolera. Spoko rzecz, myślę, taka niecodzienna. Można też skorzystać z aplikacji PlayStation mobilnej, aby sterować zdalnie konsolą, jeśli jest to czymś, czego potrzebujecie. W temacie PS4 natomiast update 9.0 wprowadza na przykład możliwość przeglądania trofeów zdobytych w grach na PS5. Od siebie mogę powiedzieć tylko, że uważam update za mega dobry krok we właściwą stronę. A tak jeszcze wracając do tych testów wydajnościowych dysku M2, no to na przykład następna gra, o której powiem za moment, była właśnie zainstalowana na nim i z niej to zgrywałem materiał. Więc jak sami zobaczycie, wszystko śmiga poprawnie. Główną premierą tygodnia była gra Deathloop. Jest to produkcja studia Arkane, twórców serii Dishonored i Prey. Też jeszcze zrobili taką grę, bardzo fajna zresztą. Jest to ważne, bo w pewnym sensie to studio jest, nazwijmy to, gwarantem sukcesu albo dobrej gry po prostu. No a dwa, że produkcje, które tworzą, mają unikalny styl. W grze wcielamy się w Colta, który nie ogarnia, o co chodzi, a wraz z nimi w sumie także my. Gra zaczyna się śmiercią bohatera, a potem od razu jego przebudzeniem na plaży na tajemniczej wyspie. Rzeczywistość została zresetowana i niemalże od razu pojawia się temat, że Aby uciec z tego dziwnego miejsca, musimy przerwać pętlę czasową. Aby tego dokonać, trzeba zlikwidować wszystkich 8 wizjonerów zamieszkałych na wyspie i dokonać tego trzeba w ciągu jednej doby, bo po całym dniu po prostu wszystko się resetuje. Aby tego dokonać, musimy naturalnie najpierw zgłębić tajemnicę wyspy. Po każdym cyklu, który zakończy się niepowodzeniem, czyli finalnie naszą śmiercią, no wracamy do bazy i teoretycznie zaczynamy od początku całość, ale zdobyte wskazówki zostają z nami. I też po pewnym czasie, w miarę upływu gry oczywiście, możemy zachować część naszego ekwipunku, na który składa się broń, ale także dodatkowe ulepszenia i takie tabliczki specjalne, które dają nam supermoce. Deathloop ma bardzo fajny model strzelania, jest nie tylko precyzyjny, ale i w pełni wykorzystuje pad DualSense i dzięki temu faktycznie każdy model broni kopie inaczej i to jest mega odczuwalne i całkiem fajne w obcowaniu. Chociaż muszę przyznać, że niezbyt kreatywni taktycznie wrogowie ułatwiają korzystanie z niej, w sensie no, wrogowie za mądrzy to tu nie są. Znajdowane notatki budują klimat takiej totalnej degrengolady jakiejś takiej grupy dziwnych ludzi i jakiegoś takiego totalnie odjechanego świata. Wizualnie, jak widać, wszystko jest utrzymane w stylistyce lat 60. Oczywiście oprócz strzelania czy skradania się używamy jakichś takich wykręconych zdolności specjalnych, no i co ważne, zwiedzamy w miarę swobodnie różne części wyspy, składając w całość kolejne części układanki. Taki semi-sandbox mniej więcej bym to nazwał. Często jest to kreatywna eksploracja, na przykład na zasadzie, skoro wszystkie drzwi do tego budynku są zamknięte, to może wskoczę jakoś przez okno na piętrze. To jest niecodzienne w grach dzisiaj. Dodatkowo co jakiś czas nasza tajemnicza przeciwniczka powraca, aby nas dorwać, a jej poczynaniami może po jakimś czasie kierować całkiem sprytny AI albo inny gracz też, co jest akurat ciekawe. Szerszy materiał o Deathloop przygotowuję dla Was aktualnie, w sensie nie teraz, kiedy nagrywam, ale w domu. Ale jedną rzecz, którą muszę powiedzieć już teraz, Deathloop zaskoczył mnie pozytywnie, bo wolę gry utrzymane w nieco innej stylistyce, a tutaj coś mocno zażarło i do końca nie jestem w stanie pokazać palcem, co to konkretnie było, ale zaintrygowała mnie ta gra. Też zaznaczam, że nie zagrywałem się w poprzednie gry tego studia i widzę, że ci, co grali, mają też dodatkowe przemyślenia do moich, takie inne wręcz nawet bym powiedział. Tak czy inaczej polecam sprawdzić, bo fajnie się tutaj kombinuje. A, i polski dub. Jak nie używam z reguły polskiego języka w grach, to tutaj oddaję szacunek. Aktorzy wcielili się mega kozacko w swoje role.
Plac Dorseya, pierwsze piętro, Plac Dorseya.
Prosiłam, żebyś zrobił coś innego, Colt, a ty wybrałeś się do pieprzonego Abdam?
Skąd wiesz, gdzie ja teraz jestem? Masz kamery czy...
Bo wieża radiowa śledzi twoją pozycję, a ty zawsze jesteś taki zaskoczony, jakbym nie wiedziała, dokąd się wybierasz.
Sam nie wiem, dokąd się wybieram.
Ach, Plac Dorseya jest na końcu drogi przy klifach. Niech zgadnę. Pierwsze piętro?
Jakby ktoś czekał na zaproszenie.
<laughs> Żebyś się chwalił piwem z nalewaka?
I nie ja. Ten Colt kończy tę rozmowę.
Poza tym wszyscy rozpoznają tę twoją głupią kurtkę.
Lubię tę kurtkę.
Z takich jeszcze rzeczy pobocznych, jeśli chcecie, możecie wcielić się w kota, który robi kocie rzeczy, ponieważ pojawił się remaster, a właściwie remiauster. Uwaga, tutaj zaawansowane w wymowie angielskie słowo, cat lateral damage.
Gry pierwotnie wydanej w 2016 roku. I tak jak mówiłem, jesteście kotem i siejecie zamęt w mieszkaniu swojego właściciela. Co ciekawe, kot, a właściwie koty, które można wybrać, mogą zdobywać skille, na przykład, nie wiem, double jump jest szersze machnięcie swoją łapą. Dodano też w tej wersji kilka nowych poziomów. No i są nowe rzeczy też do zniszczenia. Kociej kulki chyba nie da się wyprodukować, ale ogólnie gra typu jestem kotem. A jeśli wolicie gryzonie, to Tails of Iron jest czymś, na co warto, myślę, zwrócić uwagę. Jest to niesamowicie unikalny wizualnie 2D RPG stworzony przez niezależne Oddbug Studio. Gra opowiada o szczurze zwanym Reggie, który musi przejąć po ojcu władzę w podupadającym królestwie, którym dodatkowo targa konflikt z wrogimi żabami. Gra zbiera bardzo dużo pozytywnych ocen, dużo graczy chwali klimat, system walki, chociaż mógłby być trochę bardziej dopracowany, no i taką unikalność, która ta produkcja niesie ze sobą. Tym samym Tails of Iron wskakuje na moją listę gier będę grał w grę. A jak nie czujesz się kotem albo szczurem, a bardziej Shadow Ninją, to Aragami 2 zaspokoi twoje potrzeby i twojego znajomego, bo można w tę grę przykoopić. Aczkolwiek z tego, co widziałem, trzeba dać twórcom moment na powrócenie ze sklepu z dużą paczką Prusakolepu, bo po prostu jest tam sporo takich bugów, które ogólnie powinny zostać usunięte. Mowa tu o takich robalach, które mogą potencjalnie po prostu popsuć zabawę.
From darkness, the Shadow Clan has returned.
Aktualnie w PlayStation Store obowiązuje promocja podwójne rabaty. Jest to oferta, która jest stworzona z myślą o aktywnych plusowiczach. Dzieje się tak dlatego, bo każdy z członków lub członkiń otrzymuje po prostu dodatkowy procent przeceny, czyli jest jeszcze taniej. Oferta jest ważna do 30 września, więc macie jeszcze około półtora tygodnia, aby ewentualnie zdecydować się na coś, co tam się znajduje. Jest tam sporo fajnych gierek, myślę, na przykład Desperados 3, o którym miałem wspomnieć, jak będzie w przecenie, bo kiedyś pomyliło mi się i zajawiłem dodatek, a nie całą grę. Jak lubicie stare warcy, Jedi Fallen Order jest bardzo spoko, polecam, zwłaszcza że na PS5 gra śmiga w 60 FPS-ach. Można by rzec, że korzysta z mocy Next Gena. No jak po tym mega sucharze potrzebujecie wody, no to Maneater, świetna gra o rekinie, albo kolekcja BioShock 1, 2 oraz Infinite zaspokoi wasze pragnienie. Choć w sumie woda morska tak średnio nadaje się do picia, ale już mniejsza z tym. Lego są gry różne, także i jest Immortals Fenyx Rising, czyli zaskakująco fajna, luźna gra osadzona w klimatach mitologii greckiej, w pięknym, kolorowym, otwartym świecie, na jakiś czas przed tym, kiedy to na imprezę wbił Kratos i wysłał wszystkich bogów Olimpu w niebyt. Są też świetne gry imprezowe, czyli na przykład Wiedza to potęga.
Kto jest mistrzem gry? Przekonajmy się. Wspaniale wam poszło, brawa!
Tradycyjnie trochę dla szybkich newsów, które są szybkie, czyli mojego ulubionego segmentu newsów, zaczniemy od opóźnień. Dying Light 2 nie ukaże się 7 grudnia, ponieważ premiera gry została przesunięta po raz kolejny, tym razem na 4 lutego przyszłego roku. I nie mam tutaj w sumie nic więcej do dodania. Powody tego typu poślizgów z reguły są podobne, czyli potrzeba więcej czasu na polerkę i wyproszenie z imprezy jak największej liczby bugów, wiadomo.
Don't get me wrong, I love Dying Light, but it's time for Dying Light 2. Stop wanking us around. No ale taka sama też potrzeba pojawiła się u twórców Battlefield 2042, no ale tu opóźnienie będzie o wiele mniejsze, bo tylko do 19 listopada, czyli prawie dokładnie miesiąc obsuwy. W tym przypadku pewnie większej ilości graczy podskoczyło ciśnienie, ale jednak jest to po prostu tylko miesiąc więcej. Na 5 października zapowiedziano premierę gry BPM, czyli w tym przypadku jest to skrót oznaczający Bullets per Minute. Jest to roguelike FPS, jak widać, ale myk specjalny polega na tym, że strzelamy tutaj, przeładowujemy i robimy uniki w rytmie rockowej ścieżki muzycznej. No po prostu musimy robić to w rytm, inaczej to, co chcemy zrobić, się nie wydarza. Ciekawa rzecz, myślę, sprawdzę na bank, bo chyba mam nawet większą słabość do muzyki jako takiej, aniżeli do gier. Podejrzewam, że niektórych z Was ucieszy informacja o tym, że w najnowszej FIFA, czyli tej z numerem 22 w tytule, Szpaka zastąpi Smoku, czyli Dariusz Szpakowski odszedł na zasłużoną emeryturę, przynajmniej w temacie gier, a zastępuje go Tomasz Smokowski. Coś się kończy, coś się zaczyna, jak to mówi pewne powiedzenie.
By the terrors of this new world.
Pojawiła się zajawka tego, co w kwestii scenariusza oferuje Back 4 Blood, czyli zombie co-op shooter. Okazuje się, że za plagą zombie stoi jakiś niecny robak zmieniający swojego żywiciela w agresywnego potwora. Natomiast zadaniem drużyny jest zniwelowanie zagrożenia. I spoko w sumie. Ciężko oczekiwać po tego typu grze jakiejś niesamowitej opowieści, więc taktyka pod tytułem Keep It Simple jest tutaj chyba właściwa. Swoją drogą trailer fajnie jest zrobiony, tak mięsiście bym powiedział.
I built this town and I'll be damned if I let.
Wiem też, że wśród nas jest grono fanów Sherlocka Holmesa. To ta gra na spokojną rozkminkę dla wszystkich tych, którzy ponad zwinność dłoni i palców cenią sobie analityczne myślenie, które pomaga rozwikłać różne zagadkowe wydarzenia. Gra jest swoistym prequelem wcześniejszych części. Sherlock ma tutaj 21 lat i trafia na fikcyjną wyspę Cordon, utrzymaną w klimatach śródziemnomorskich, więc jest to pewna odskocznia od klimatów londyńskich. Poprawiono system walki i strzelania, ale też trzeba pamiętać, że zabijanie tutaj przeciwników nie jest mile widziane i ma wpływ na ochłodzenie relacji głównego bohatera z innymi postaciami w grze. Gra otrzyma polską wersję językową. A w temacie sequelów zapowiedziano remaster drugiej części Destroy All Humans. Mega się cieszę, bo poirytowany kosmita Krypto jest zawsze na propsie. Ja wiem, że dużo ludzi mówi, że to jest za stara gra, po co w nią grać, ale moim zdaniem jest to bardzo fajna seria. Co ważne, dwójka ukaże się na PS5 i liczę też trochę na upgrade jedynki w tym przypadku, w sensie, żeby śmigała w 60 na piątce.
Mines.
Z kolei także Elex otrzyma kontynuację. Klimatyczny trailer fabularny zapowiada historię o walce Magalan z jakimś wściekłym kosmicznym wrogiem przybywającym w formie jakiegoś meteorytu z kosmosu, nie wiem. Przypominam tylko, że Elex to RPG pochodzący od twórców kultowego na komputerach Gothica do dziś, pomimo że jest stary.
I zanim pokażę tak zwaną ciekawostkę z zeszłego tygodnia, ostrzeżenie, jeśli boicie się pająków, czyli dręczy was arachnofobia, przeskoczcie ten fragment. Okej, już? Dobra, a więc, co by było, gdyby dać neonowym pająkom miecze świetlne, wrzucić je na arenę i kazać im się bić? Odpowiedź: gra SpiderHeck. Ta osobliwa produkcja niezależna ukaże się w przyszłym roku na PS4 i PS5 i też będzie można sobie pograć w nią w trybie multi do 4 osób. Pająki z lightsaberami. Tego jeszcze nie grali. Po ostatnie trzy szybkie newsy powracamy do naszej bazy. Gran Turismo 7 zostało zapowiedziane na 4 marca 2022 roku. Flagowe wyścigi PlayStation będą dostępne na PS4 i PS5. Więcej szczegółów niebawem. Na kanale YouTube PlayStation Centralnym wrzucono ostatnio bardzo ciekawy materiał z procesu powstawania Returnal, a dokładnie z tego, w jaki sposób tworzono różne efekty specjalne występujące w tej grze. Polecam obczaić, bo po prostu fajne rzeczy tam pokazują, a gra ma takie tempo, że czasami, a właściwie zawsze tego typu szczegóły raczej nam umykają podczas szaleńczego skakania pomiędzy pociskami. Ostatnia rzecz, zapowiedziano nową wersję słuchawek Pulse 3D. Technicznie mamy tutaj dokładnie to samo, co we wcześniejszym modelu, ale jak widać są one całe czarne. Więc mamy pada już czarnego, teraz słuchawki i mam wrażenie, że brakuje mi jeszcze do tego kompletu jednej rzeczy. Co to może być? I tak jeszcze wracając na moment z tym zasłońcie oczy, bo pająk to poważnie nie jest żart. Arachnofobia, podobnie jak nowa część Matrixa, istnieje, więc nie należy jej lekceważyć ani się z niej śmiać. Poważna sprawa. Ale nie chcę Was tutaj straszyć, nie po to się spotykamy co tydzień, chociaż nasze spotkanie dobiegło do końca, bo dotarliśmy do końca naszej przygody w tym tygodniu. Przypominam, że możecie zapisać się do naszego newslettera, pozostajecie w ten sposób na bieżąco ze wszystkim, co PlayStation. No i co, dzięki za dziś. Ja wracam do Deathloopa, pętla sama się nie przerwie, a za tydzień Diablo 2, Resurrected i Kena. Widzimy się w newsach za tydzień, nic się nie zmienia. Pozdrawiam wszystkich Was Państwo, cześć.